Dzień dobry. Witam na pierwszej części konferencji prasowej po meczu 13. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy po spotkaniu pomiędzy Cracovią a Motorem Lublin. Jest z nami trener gości, pan Mateusz Stolarski. Witam, trenerze.
Dobra.
Proszę o krótki komentarz do spotkania.
Rozpoczynamy ten mecz ponownie nieźle. Cracovia odrabia straty, my odpowiadamy bramką na 2-1. W miarę mecz się toczy w drugiej połowie, w pierwszej połowie w środkowej strefie boiska. Oczywiście Cracovia ma swoje sytuacje, ale my też jesteśmy w stanie odpowiedzieć. 2-2 przed przerwą. Bramka zespołu z Krakowa. Następnie początek drugiej połowy, 5 minut, myślę, że trochę więcej my, potem Cracovia przejmuje piłkę, tworzy stałe fragmenty gry, pojedyncze sytuacje. Myślę, że bramka na 3-2 po naszym kontrataku mogłaby spowodować, że my będziemy zarządzali tym meczem, natomiast to Pasy strzeliły bramkę i po raz kolejny rozsypało się wszystko w ciągu 12 minut tutaj w Krakowie w meczu z Widzewem też około 10 minut i dostajemy bramkę za bramką. Myślę, że tu jest problem wynikający z zarządzania meczem. Zresztą też nasze bramki stracone to pokazują. I tutaj jako lider tego zespołu powinienem zwrócić dużo większą uwagę na to, powinienem wziąć odpowiedzialność za to zarządzanie, powinienem lepiej wydaje mi się przygotować zespół z perspektywy tego, co było tydzień temu, bo mimo że zwracaliśmy na to uwagę na treningach, tworzyliśmy różne scenariusze w trakcie gier, niestety to nie było wystarczająco na tyle, aby dzisiaj kontrolować ten mecz nawet przy wyniku 3-2 dla Cracovii, nie wiem, tracąc bramkę na 4-2 już w ostatnich minutach, kiedy próbujesz gonić. My zdecydowanie za wcześnie straciliśmy te bramki i nawet nie mieliśmy okazji na to, by mieć moment na złapanie wyniku remisowego. Myślę, że coś, co było naszą siłą, czyli gra w defensywie i niedopuszczanie przeciwnika do zbyt wielu sytuacji, teraz trochę się to odwróciło i w dwóch meczach tracimy 10 bramek, strzelamy 5. Jeżeli strzelasz w dwóch meczach w Ekstraklasie 5 bramek, nie możesz mieć 0 punktów po dwóch spotkaniach, a my z jakiegoś powodu mamy i musimy dążyć do tego, żeby takie sytuacje się nie powtarzały, bo zbyt ciężko wszyscy pracujemy na to, żeby kończyć mecze takim rezultatem. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Proszę o pytania i proszę o przedstawienie się i podanie redakcji.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, Teraz Pasy. Ja chciałem zapytać o plan na mecz. Proszę powiedzieć, czy przygotowując się do meczu z Cracovią, kładł pan nacisk na zanalizowanie gry drużyny, czy po prostu nastawił pan swoich zawodników na granie tego, co gracie, czyli swojego?
Oczywiście, że analizowaliśmy Cracovię, ponieważ uważam, że jest to bardzo dobry i ciekawie zbudowany zespół. Zajmujecie bardzo wysokie miejsce w Ekstraklasie obecnie i to nie jest przypadek. Macie wielu reprezentantów poszczególnych krajów w swoich szeregach. Jesteście bardzo groźni w tych fazach przejściowych i w grze takiej może nie bezpośredniej, ale szukacie, trener Kroczek często zwraca uwagę na to, żeby grać te piłki za linię obrony, gdzie wielu zawodników za nią wbiega, dodatkowo mocno wypełniacie pole karne przy dośrodkowaniach. I tutaj, jeśli chodzi o to, próbowaliśmy się przygotować, tylko jest jeszcze jedna rzecz. Pierwsza, przeciwnik też się przygotowuje, a druga jakość, jaką po prostu dysponujecie, bo biorąc pod uwagę choćby ostatnią bramkę, która naprawdę była bardzo, bardzo ładną bramką, która padła z dystansu po uderzeniu bardzo mocno pracowanym, czy jakoś przy dośrodkowaniach, gdzie z dalszego słupka zdobyliście tą bramkę. Dlatego no, dzisiaj myślę, że oprócz tego, że my byliśmy przygotowani pod ten mecz, też Cracovia zagrała indywidualnie niezłe, niezłe zawody, co przełożyło się na taki wynik, jaki jest.
Czy jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Bardzo dziękuję w takim razie za udział w pierwszej części konferencji. Wracamy po przerwie.
Dziękuję.